Cześć, tu Kochan, zapraszam na Raid Shadow Legends. Dzisiaj pokażę Wam, jak gram, jakich platform używam, żeby pograć sobie w Raida. Odwiedzę też strony internetowe, gdzie szukam dodatkowych informacji, a na koniec pokażę Wam narzędzia, które są teraz popularne i ja używam, żeby usprawnić swoją rozgrywkę. Zatem lecimy. Jak dobrze wiecie, Raid jest grą mobilną, czyli używacie komórek na iOSie czy na Androidzie, żeby pograć sobie w Raida. No ale jeżeli nie chcecie grzać swojej komórki, bo jednak tam się troszkę mieli, to możecie sobie ściągnąć Raida na swój komputer na Windowsie bądź na Macu. Tutaj Wam prezentuję stronę internetową, z której możecie pobrać tą aplikację i oprócz samej gry instaluje Wam się taki Plarium Play, czyli taki game launcher, tak jak tutaj gdzieś widzicie. Sama gra, ja postaram się ją uruchomić. Sama gra jest dosyć wydajna, jeżeli chodzi o komputer. No, działa na wielu, wielu rozdzielczościach. Ja nawet swego czasu miałem monitor 4K i ta grafika naprawdę była świetna. Nic nie zamulało, więc jeżeli macie laptopa i chcecie pograć sobie w Raida, to jak najbardziej możecie używać swojego komputera, mimo że to jest gra mobilna. No. Więc jak widzicie, tutaj jest dosyć dobra grafika, ten ogień bardzo fajnie się pali. Zobaczcie, ja jeszcze mam na ultra 60 fps, oczywiście może być unlimited, ale to już takiego w zasadzie różnicy aż takiej nie ma. No, ale co, gdy jednak chcecie na przykład odpalić dwa konta? No, przecież Plarium Play no nie dacie rady, dlatego trzeba posłużyć się emulatorem. I taki najpopularniejszy emulator jest, który ja zresztą używam, to jest BlueStacks. Obecnie jest wersja czwarta, więc jej używajcie. Ja testuję wersję piątą, ale nie jestem zadowolony z optymalizacji, więc polecam wersję czwartą. I BlueStacks wygląda w ten sposób, że możecie sobie porobić kilka instancji, czyli zobaczcie, mam tutaj dwa konta, pierwsze i drugie. No i po co jest emulator? Przecież mamy tutaj taką piękną grafikę. Ja może troszkę zmniejszę, żebyście zobaczyli sobie porównanie. No po co to jest? Po to, żeby pisać makra, po to, żeby odpalić dwa konta jednocześnie, albo trzy lub cztery. Niektórzy farmią referale, to znaczy te dodatkowe nagrody, robią sobie konto do 50 i zgarniają dodatkowe. Ja w zasadzie już tego nie robię, raz zrobiłem i zobaczcie, drugie konto mi <laughs> zostało. Niemniej jednak BlueStacks, jak teraz sobie popatrzymy na ekran, to widzicie, że ten ogień jest taki bardziej fajniejszy. Nie? No ale dlaczego BlueStacks?
Ja tutaj akurat BlueStacksa używam dlatego, że potrzebuję pofarmić na przykład smoka 100 razy, 200 razy i no wiadomo, w komórce nie będziecie klikać tyle razy co taki czas, więc lepiej sobie nastawić na noc tyle, ile czasu zajmie i tyle. Pokażę Wam takie proste makro. Wejdźmy sobie tutaj do Faction Warsów i tutaj macie Manager Makro i piszecie sobie makro. W zasadzie zrobię o tym materiał dokładnie, chcę tylko Wam pokazać, jak to fajnie działa. Zobaczcie, zamknę tutaj grę, żeby mi się pojawił ten ekran i oczywiście chcemy na przykład 100 razy kliknąć replay. Ja już mam nagrane makro, uruchomię te makro, tutaj widzicie u góry, ciach, poszło replay. Więc tak, BlueStacksa głównie po to używam. To przydaje mi się to oczywiście do farmy. No i teraz tak, jeżeli jednak nie chcecie BlueStacksa, bo BlueStacks ma tą wadę, że jednak pożera wam komputer, zresztą jak będziecie mieli takiego słabego laptopa, to raczej BlueStacks będzie troszkę wolno działać, gdyż potrzebuje włączonej wirtualizacji na procesorze. To się ustawia w BIOSie, więc jeżeli to jest dla Was zbyt high level, to musicie poszukać oczywiście innego autoklikera. No i taki autokliker jest, oczywiście już kiedyś używałem, ale w zasadzie BlueStacks mi to zastąpił. Zobaczcie, tutaj odpaliłem stronę AutoHotkey. On wymaga oczywiście instalacji na Windowsie i uruchomienia takiego makra. Tutaj akurat coś, zobaczcie, tutaj macie właśnie takie makro, bardziej skrypt, który jest uruchamiany przez ten AutoHotkey. Musicie mieć włączoną grę w Plarium Play i on będzie naciskać przycisk R. A dlaczego będzie naciskać przycisk R? Ponieważ są w Raidzie, to mało osób wie, skróty klawiaturowe, to znaczy, że możecie po prostu, będąc w Plarium Play, naciskać klawiaturę i wywoływać te przyciski bez klikania. No, dobrze. Jeszcze jedną rzecz moi klanowicze w zasadzie zauważyli i używają, to jest automatyczne kliknięcie na komórce. Tylko że to jest aplikacja na Androidzie. A ta aplikacja, ja jej nie testowałem, ale w zasadzie klanowicze ją polecają. Niestety mam iOS-a, na iOS-a nic nie znalazłem. Jak znajdę, wrzucę w opisie filmu, więc tak. No dobra, to omówiliśmy mniej więcej na czym możemy grać. Ja używam BlueStacksa i Plarium Play dla piękniejszej grafiki lub nagrywania filmów, albo po prostu chcę, żeby tak mi wszystko ładnie zadziałało. No dobra, ale jakie strony internetowe odwiedzam, żeby znaleźć sobie dodatkowe informacje?
Na początek oczywiście najpopularniejsza strona Ayumilove. Oczywiście ta strona wygląda jak praca zaliczeniowa gimnazjalisty na informatykę. Niemniej jednak jest dla mnie bardzo optymalna, bardzo fajna, bo ja wiem, czego chcę. Tak? Po zalogowaniu na tę stronę klikamy tutaj Raid Shadow Legends i po prawej stronie mamy cały panel, jeżeli chodzi o te informacje, które chcemy wyszukać. Najważniejsze, co ja zawsze szukam, to czempiona z danym skillem, ponieważ w grze nie mamy takiego czegoś, wyszukaj mi konkretnego czempiona, a tutaj mi się bardzo, bardzo przydaje. I zobaczcie, po prawej stronie na przykład klikam Increase Speed i mam tutaj nazwy czempionów. Jako że znam tych czempionów, więc to jest dla mnie dosyć proste i szybkie i przyjemne. Od razu, co jest ważne i często ludzie zapominają, tutaj jest opis tej umiejętności. <laughs> Tak, właśnie, czasami wydaje nam się, że rozumiemy, o co chodzi, a w opisie zaraz się okazuje, że co innego. Więc tutaj wam polecam. Oczywiście mamy trzech czempionów posortowanych, pogrupowanych wedle na przykład AoE, czy single target, czy random, akurat jeżeli chodzi o ten skill. No i jak wejdziemy sobie w czempiona, to mamy taki oczywiście obrazek, tutaj podstawowe statystyki, gdzie się przydaje, linki na przykład do wszystkich supportów, więc też możecie dosyć szybko znaleźć, więc to jest wszystko fajnie polinkowane. Ale na co chciałbym zwrócić uwagę, bo pewnie tą stronę znacie, zobaczcie tutaj, tu jest damage multiplier, czyli jeżeli rozważacie jakiegoś czempiona, czy on wam się przyda, czy on będzie mocno bił, no to patrzcie, tutaj jest informacja o damage multiplier. Im większy, tym więcej bije, im mniejszy niestety czempion może się nie nadawać. No i zwróćcie uwagę, tutaj macie przykładowe masterki i oczywiście jakieś powiązane filmy. Jeszcze jedna rzecz na tej stronie, która mi się bardzo przydaje, czasami jak jest jakiś event do levelowania, przechodzę tutaj w te guidy, zobaczcie, tutaj są te guidy, jak je przeczytacie, na pewno troszkę rzeczy wam się wyjaśni, albo może nawet coś odkryjecie. I teraz tak, tutaj mi się przydaje informacja, ile tak naprawdę energii potrzebuję, więc na przykład jak już zużyłem całą energię i chcę wylevelować jakiegoś czempiona, albo na przykład dwa razy dwie czwórki, no to tutaj korzystam z tej tabelki, żeby dowiedzieć się, ile tych gemów muszę użyć, żeby mieć wymaganą ilość, żeby wylewelować tą postać. Dobra, lećmy dalej. Już jeszcze Wam pokażę taką podobną stronę, z której korzystam z dwóch rzeczy. Ta strona oczywiście jest w miarę podobna, tylko jest bardziej taka ikonkowa, kolorowa. Tutaj macie buffs, debuffs, kliknąłem w prawy górny róg i na przykład weźmy sobie block debuffs, tak? Zobaczcie, tutaj jest taka dosyć fajna Fajna prezentacja takich ikonek, więc jest ładniej, więc jak ktoś lubi tak, to proszę bardzo. I jak przejdziemy champion, to jeszcze możemy, tutaj jest taki zaawansowany filtr, który w zasadzie nie zauważyłem, żeby gdzieś indziej w grze czy na stronach był i też z niego korzystam w szczególności do secret roomów. Zobaczcie, weźmy sobie czempiona HP i już nam się ładnie zafiltrowało i weźmy sobie Dark Elves, tylko są dwa. No dobra, nie chcemy Dark Elves, chcemy na przykład Magiki i weźmy sobie Barbarzyńców, nie? Albo Lizardmeny. No, są dwa akurat, jest Jarek, nie? Oczywiście wejdziemy sobie w tego czempiona i też widzimy, czy przejrzyście, to już kwestia do waszej oceny. Tutaj mamy jakieś masterki i w zasadzie taka podobna informacja. Dodatkowa rzecz, która na tej stronie często korzystam, jak ktoś mnie prosi o masterki, to często używam sobie tego kalkulatora. I zobaczcie, zrobimy sobie na przykład przykładowy build mastery do Clan Bossa jest i co teraz? Jak go udostępnić? Oczywiście mogę robić screena albo skopiować sobie tego linka, pyknąć tutaj i wszystko się zgadza, nie? Więc ogólnie jakaś dodatkowa funkcjonalność jest, która tutaj występuje. Jeszcze jest dodatkowa strona, którą ostatnio znalazłem. Zobaczcie, jaki tutaj jest spam, tutaj książek i w ogóle i wszystko. Ale ta strona Wam umożliwia import Waszych czempionów i przeglądanie tych czempionów. Ogólnie teraz jest taka moda, żeby, jako że gracze dowiedzieli się, jak wyeksportować dane z Raid Shadow Legends, wasze dane, to często tworzą takie portale i tutaj akurat jest ta strona. Jeżeli chcecie ją sprawdzić, to proszę bardzo, nie? No i teraz przechodzimy do takich stron, które na pewno znacie i na pewno byliście. Tutaj sobie tylko przekleję. Mamy Hellhades. Oczywiście znacie tego content creatora. Nie będę omawiać wam, co jest na stronie, bo on wypuścił film, tylko zachęcam was do oczywiście oglądania tej strony, bo tutaj jest dużo i ta strona mniej. W zasadzie mogę powiedzieć, że Hellhades próbuje zrobić nie stronę, swoją wizytówkę, tylko stronę dla community i też rzeczywiście mu się udaje. Ja tylko przejdę do kilku rzeczy. Weźmy sobie, zobaczmy czempiony i zobaczmy, jak tutaj wygląda przeglądanie. No widać, że tutaj są takie bardziej obrazkowe, duże. Nie wiem, czy dla Was to jest czytelniejsze, czy nie, nie będę tego oceniał, sami zobaczycie. No i gdzie szukamy tych czempionów, jeżeli chodzi o filtry, tak? Czyli gdzie są filtry, żeby szukać tych czempionów. I na przykład potrzebujemy block debuff, tak? No to zobaczcie, tutaj nam się filtruje i od razu widzimy kolorystycznie, więc jak najbardziej tutaj też to wszystko ładnie jest. Przejdziemy sobie w czempiona, na przykład takiego Cardiela. Są ratingi Hellhadesowe. Co tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, też jest damage multiplier, masterki, taki bardziej przejrzysty, oczywiście kolorowe, no i w miarę aktualny video guide od Hellhadesa.
Oczywiście zostawiam Was z tym całym menu. Zobaczycie sobie po prostu bardzo dużo informacji. Bardzo ciekawa strona. I jeszcze jeden content creator, który ma bardzo dużo treści, to jest ten amerykański DeadwoodJedi, którego na YouTubie często czasami zrozumieć. Nie wiem, czy macie te same wrażenie. Niemniej jednak, co znajdziemy tutaj na tej stronie? Jeżeli tworzycie lub chcecie poprawić swój clan boss team, wchodzicie na jego stronę, wybieracie Speed Tunes i zobaczcie, tutaj macie dwa rodzaje kompozycji, jeżeli chodzi o clan bossa. Pierwszy z prawej, prostszy, ukierunkowany na konkretnego czempiona, więc jeżeli macie takiego czempiona, to możecie zobaczyć, jakie są dostępne lub odkryte kompozycje pod tego czempiona. Inne rzeczy to na przykład takie popularne standard 1.1 czy 3.2, 4.3. Jak wejdziemy sobie takie 4.3, to zobaczcie, że tutaj są oczywiście ładne przykłady, są jakieś napisy, to oczywiście sami musicie gdzieś tam przeczytać, ale jak wejdziemy sobie do środka, to zobaczcie, jak wyraźnie jest napisane, kto ile speeda potrzebuje, tak? Czyli 5 czempionów potrzebujemy, 137, 160 i tak dalej. Tutaj gdzieś tam jest napisane, kto jak, kto ile potrzebuje. I co ostatnio odkryłem, bo w zasadzie znam tę stronę bardzo długo, to jak klikniecie tutaj na Ultra Nightmare, to was przeniesie do kalkulatora. Tak, o kalkulatorze będę jeszcze dzisiaj mówił, bo to jest takie narzędzie, które używam, ale zobaczcie, macie tutaj już ustawioną kompozycję i możecie sobie popatrzeć, jak to wszystko działa. Dobra, co my mamy tutaj jeszcze? Dobra, to jeszcze jedna rzecz. Już tylko sobie odpalę tutaj na boku. Bo tak, no, strony internetowe, ok, mamy strony content creatorów, mamy strony takie, co służą za bazę wiedzy, ale mamy jeszcze naszą grupę na Facebooku. Tak, <laughs> nasza grupa na Facebooku też dostarcza jakiejś wiedzy. Czasami ktoś się chwali, zobaczcie, Raid Shadow Legends Polska, tak, zobaczcie, ile jest członków, tysiąc członków, więc na pewno coś tutaj się dzieje, nie? Więc jeżeli macie Facebooka, dołączajcie i tutaj macie problem, na pewno ludzie wam pomogą. Oczywiście gorąca prośba, jak macie problem, na przykład chcecie jakiegoś czempiona na Clan Boss, to napiszcie, jaki poziom, ile kluczy chcecie zrobić, jakieś screenshoty, bo to jest łatwiej wam pomóc i konkretniej, bo zobaczcie, jak rzucicie pytania, to te, nie wiem, 200 osób, każdy powie, że ten champion jest dobry, lub ten champion jest kiepski i tak dalej, ale wiadomo, że w Raid Shadow Legends nie ma kiepskich czempionów, są po prostu te czempiony mogą być dla was albo dobre, albo po prostu macie lepsze, więc naprawdę, jak zadajecie pytanie, dajcie więcej informacji, jakiegoś screena lub co chcecie po prostu osiągnąć, na pewno dostaniecie trafną odpowiedź. Jest jeszcze jedno miejsce, tak, jeżeli macie Facebooka i należycie do klanu, to pewnie wasz klan was zaprosił na Discorda. Zobaczcie, tu Discord to jest taka aplikacja kiedyś jak TeamSpeak TeamSpeak, <laughs> nawet Skype, można powiedzieć, do komunikacji w grach głównie. Ogólnie ta aplikacja ewoluuje i co my tutaj znajdziemy? Po lewej stronie macie serwery, które gdzieś tam dołączyliście lub wasz klan wam dostarczy taki serwer i ten, oprócz tego, że możecie sobie pogadać z waszymi klanowiczami, to też są kanały. I to są kanały tematyczne, tak jak tu widzicie, na przykład Clan Boss, Clan Talk, General, RNG Gods i tak dalej, i tak dalej. No i te kanały oczywiście tworzy właściciel serwera, więc to jak on sobie zorganizuje, to tam taka treść będzie. I teraz coś, co pewnie zapominacie albo nie wiecie, ale sprawdźcie to w szczególności, jak dołączycie do nowego klanu, bo w każdym kanale powinny być przypięte wiadomości. I zobaczcie, tutaj akurat jestem na kanale Clan Boss i zobaczcie, że przypięte wiadomości to są takie ważne informacje, więc tak, tutaj są takie ukryte skarby, które ktoś kiedyś wrzucił, wszyscy przeczytali, ale czasami nie odświeżają, nie? Na przykład takie coś. Inna sprawa jest jeszcze, jak jesteście już na Discordzie, to polecam wrzucić sobie kanał Raid Shadow Legends Official, tak? Będziecie na bieżąco z informacjami, tak? <laughs> A przede wszystkim będziecie wiedzieć, kiedy serwer restartują. No, więc w zasadzie to tyle. Dobra, to jeszcze przejdę do narzędzi, tak? Mamy kilka narzędzi do pokazania. Pokażę Wam tylko, może zacznijmy właśnie od Clan Boss Calculator. Jak już jesteśmy na stronie DeadwoodJedi'a, to wejdźmy sobie do Clan Boss Calculatora. I Clan Boss Calculator to jest, oczywiście zrobimy bardziej obszerny filmik na ten temat. Clan Boss Calculator to jest takie narzędzie, w którym komponujecie sobie swój team na Clan Bossa. Oczywiście możecie zmieniać poziom trudności i zobaczyć, jak to chodzi, tak? Clan Boss ma konkretne skille i musicie się zachowywać przed tym, jak na przykład rzuci stuna, czy po tym, jak rzuci stuna, czy równo iść, tak? Więc tutaj możecie sobie wprowadzić wasze speedy i na przykład zobaczcie, zmieniacie speedy i już wam się kolejność zmienia. Więc to jest narzędzie, żeby dostosowywać własną kompozycję do Clan Bossa. Więc z tego często korzystam, poprawiając komuś speedy, czy szukając nowych, tak? Bo jeszcze mam do zdobycia kilka teamów, zresztą do zrobienia kilka teamów. I tak, to narzędzie na pewno, jeżeli się zarejestrujecie i wrzucicie jakieś tam drobną subskrypcję, to będziecie mogli kopiować te linki. Więcej na ten temat na pewno zrobię dokładnie, bo to czasu nam trochę nie starczy dzisiaj. Dobra. I idziemy dalej. Oczywiście jeszcze jedno narzędzie. Narzędzie, które wszyscy albo większość zna, to jest Raid Optimizer. Raid Optimizer stworzony przez Hellhadesa. No i ten Raid Optimizer, po co on w ogóle jest? No przecież tak, siedzicie, na przykład macie czempiona i chcecie mu założyć jakiś konkretny gear, tak? Chcecie mu zwiększyć defensywę, więcej kryta, no i co? No i macie ubranych 20 czy 30 czempionów i teraz weźcie to, no jak to ogarnąć w tak krótkim czasie, żeby ubrać naszego, powiedzmy, Razima, którego tutaj mam, tak na maksa, żeby na przykład nie pozabierać ubrań innym czempionom. No bo przecież jak zabierzemy na przykład jakiemuś, nie wiem, Altanowi, no to wtedy nam się rozjedzie i Altan już nie będzie robić takiego damage'u. No właśnie do tego służy to narzędzie. Zrobię bardziej szczegółowy materiał, tylko wam pokażę taki przykład, jak to działa. Weźmy sobie na przykład, skorzystajmy z jakiegoś preseta Arena Nuker. Tutaj możemy sobie puścić taką symulację. Dobra, coś za szybko. Mamy tutaj na przykład Razima i Razima może wybierzmy sobie z gotowych Basic Ultra Nightmare Clan Boss, tak? Applyjemy preset. Zobaczcie, tu są przygotowane jakieś statystyki, suwaczki, które możemy powiedzieć systemowi, że znajdź mi takie ubranka, które spełniają takie nasze wymagania. Klikamy Optimize, Start i zobaczcie, on teraz sobie liczy i przygotował dla nas jakieś propozycje, tak? Wybierzemy sobie View i widzimy, komu musimy pozabierać itemy. Więc tak to mniej więcej w skrócie działa. Bardzo to oszczędza czas i srebro, więc polecam. Na pewno będę robić filmik instruktażowy z tego narzędzia i będziemy sobie symulować niektóre postacie, no ale to nie dzisiaj. Dobra, tu sobie zatrzymajmy, bo to jednak troszkę ramu nam zabiera. I teraz jeszcze jedno narzędzie mam dla Was, dla już bardziej takich graczy, co gdzieś tam chcą się wybić w arenie. To jest narzędzie Arena Calculator i zobaczcie, to jest narzędzie dostępne na DeadwoodJedi. I teraz tak, nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale możecie tak ustawić speed, że jeżeli macie bardzo szybkiego arbitra i druga postać, to jest na przykład postać stunująca, zdejmująca defense albo zabierająca turn meter, to możecie tak ustawić swój team, że ta postać zawsze będzie druga. Tak, zawsze. To nieważne, czy arbiter po drugiej stronie będzie, nie wiem, o jeden speed wolniejszy od waszego arbitera. No i do tego służy Arena Kalkulator. Zobaczcie. Na pewno będę więcej o tym mówić, ale zróbmy sobie taki szybki przykład, żeby wam pokazać, jeżeli nie zrozumieliście, co ja powiedziałem, bo też czasami sam mi ciężko zrozumieć.
Dobra, ale powiedzmy, wprowadźmy sobie Arbitera, tak? Czyli idziemy takim na arenie bardzo prostym składem. Total Speed Set, czyli pewnie wszystkie trzy speedy i Lore of Steel oczywiście jest. I teraz Arbiter ma speeda na A3 bodajże, nie? No i powiedzmy, że mamy 303 speeda, więc prawdziwy speed to jest 335 i teraz druga postać, powiedzmy, że to będzie taka Zargala, czyli postać, która nam będzie ściągać defense. I zobaczcie, żeby ona zawsze szła druga, to ona potrzebuje tylko 233, więc jak walicie 240, 250, no to nie ma sensu, bo ona w takim speedzie, jeżeli wasz arbiter będzie pierwszy, to ona zawsze pójdzie druga, więc nie ma sensu wrzucać więcej speeda, tylko możecie dać jej troszkę więcej damage'u. No i co dalej? Tutaj możecie też wyczaić, jaki speed potrzebuje trzecia i czwarta. No, więc tak, to narzędzie jest świetne, jeżeli chodzi o po prostu zmasterowanie areny. Nie? Żeby, może nie, żeby wejść na platynę, oczywiście to się przydaje, to trzeba mieć, żeby w platynie sobie posiedzieć, ale żeby chociaż bardzo szybko farmić arenę, nie? No bo jednak to jest. No i jeszcze jest ostatnie narzędzie, o którym chcę powiedzieć. Jeszcze go nie sprawdziłem. Troszkę mam mieszane uczucia co do niego, ale wiem, że coraz więcej ludzi go używa, więc wydaje się bezpieczne. To jest narzędzie Raid Toolkit, które jest dostępne do ściągnięcia z Reddita i ono też, tak jak narzędzie Hellhadesa, pobiera informacje z waszej gry. Tak, eksportuje to do plików, wciąga to do aplikacji i robi jakieś takie zestawienie, które teoretycznie w grze my potrzebujemy, ale niestety Plarium jeszcze takich rzeczy nie udostępnia. No i co my tu widzimy? W tym narzędziu możemy na pewno sprawdzić swój Mercy System, czyli jak daleko jesteśmy od Legendara, więc możemy naprawdę sobie tak pulować czempiony, żeby potem wyciągnąć większą szansę na czempiona, którego chcemy, tak? Tutaj też możemy sprawdzać teamy, jakie używaliśmy, w naszych dungeonach. Więc tak, no i też jakiegoś czempiona, więc to narzędzie to nie jest tylko do Mercy Systemu, ale też do wielu, wielu różnych innych rzeczy. Dobra, troszkę się rozgadałem, 25 minut, mam nadzieję, że zobaczycie ten filmik do końca. No w zasadzie to już dzisiaj skończyłem, więc zachęcam do subskrybowania i oczywiście zostawcie łapki w górę. Wiem, że było długo, ale zostawcie, jeżeli wam się podobało, że taki materiał podsumowujący, jak grać w ogóle, jednak wam się podoba. No, to byłem ja, Kochan, i pozdrawiam, do zobaczenia w następnych filmach.